No to będzie jeszcze jeden krótki, szybki filmik o no, bardzo przydatnej funkcji zimą, czyli wyłącz się wycieraczką, czyli E S P. A, fajny system połączony z kontrolką informującym nas, że właśnie jest użyty. Jak się sprawuje u mnie? Powiem tak. Jednego jestem pewien. Mercedes to nie jest typowy samochód do jakiegoś driftu. Na pewno. To nie jest auto do driftowania, to nie jest auto do szaleństw. Jak dbasz, tak masz. Jeśli sytuacja będzie naprawdę zła na drodze, jest tak, będzie tak jak teraz, czyli będzie sypał śnieg, będzie ślisko, będzie lód, będzie mokry śnieg, będzie naprawdę niebezpiecznie, to E S P wam pomoże. Ono was nie uratuje, ono was wspomoże. To jest układ wspomagający kierowcę, a nie wyciągający go z tarapatów. Osobiście no nie udało mi się nagrać z miejsca, w którym nagrywałem poprzednie filmy, jakieś tam pokazu. Nie udało mi się zrobić takiego pokazu, jak to E S P działa, bo ciężko jest kierować jedną ręką, z drugą redukować biegi, bądź yy, przy okazji kręcić kierownicą. No to jest to ciężko, może uda mi się żonę namówić, żeby wyszła ze mną, pojechała i nagramy, jak samochód się zachowuje w zakręcie, a jak samochód się zachowuje w zakręcie na śliskiej nawierzchni z E S P, jak się zachowuje bez E S P. No powiem tak, pomimo włączenia E S P, A B S i tak nadal będzie działał, A S R nadal będzie działał. A S R, czyli to, żebyśmy się w śniegu nie zakopali. A B S, czyli, czyli system awaryjnego hamowania, Assistant Brake Control, z tego co wiem, czyli <clears throat> żeby się koła nam nie blokowały przy hamowaniu i można było manewrować mimo to samochodem. No nie, nad, nie nadwyrężajmy tego E S P, powiem. Czasami warto wziąć tą nogę z gazu, zdjąć. Bo jeśli wnioski mogą być tylko takie. Jeśli wyłączymy to E S P, to nasz Mercedes zmienia się w dwutonowy pocisk niekierunkowy, który z siłą kinetyczną po prostu zabije kogoś. No nie polecam naprawdę driftu tym samochodem, bo to jest... Szkoda auta, to po raz, po dwa, no nie po to były tworzone. Jak ktoś chce podriftować, to są fajne takie samochody z Trzema literami w nazwie i <clears throat> tam można sobie driftować ile się chce. No. Do tego samochodu kupuje się dobre opony, dobre zawieszenie, dobre hamulce i to w połączeniu z tymi systemami tworzy auto, które nas po prostu nie zawiedzie na drodze. To jest moja osobista opinia. Jak mi się udało nagrać odcinek o drifcie, próbie driftu, bo ja nie jestem jakimś zawodowym drifterem, ale efektach jazdy autem z tylnym napędem, no to nagram i wrzucę. Jak mi się nie uda, to się nie uda, trudno. Dobra, trzymajcie się, miłej niedzieli wam życzę, cześć.